No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale. Tutaj Krakoos, gramy w World War Z, wyzwanie tygodniowe. Chciałbym sprawdzić, co tutaj jest na tapecie. Wojna nerwów. Oj, i widzę Nemezis. Będzie nas ścigał byk, który nam nie odpuści. I nie możemy biegać. Za to fale będą dużo łatwiejsze. Ha. No okej. Nie będzie łatwo. Kwestia taka, jaką klasę wybrać. No chyba spróbuję kombinatorem. Zobaczymy. Ten to jest ten etap. On się kończy tak specyficznie tym przełączaniem przełączników w centrum Moskwy w jakiejś fabryce. A żeby tam dotrzeć, trzeba przejść korytarze tej fabryki i zobaczymy, jak to będzie. Ten byk będzie największym utrudnieniem, no bo mniejsze fale zombie, ok. Ale ten byk może narobić problemu. Szczególnie tam to pomieszczenie jest dosyć małe i ciężko się bronić i biegać jeszcze dookoła.
Careful, Dr. Petrova. Stay behind us.
The bunker door should be hidden just inside this tunnel.
Let's go. We're vulnerable out here.
The door should be on the left.
Czyli tak, zasada jest tego wyzwania jest taka, że jest niezniszczalny byk. Nie możemy biegać, a mniejsze fale to jest bzdura.
I hope you have a code, Doc. Anything?
I've got it.
Ale jest też dobra strona tego, że praktycznie giniemy na samym początku i rozpoczęcie misji to jest kwestia paru minut.
Well, look at that. Doc, how many people were working down here?
I don't know. I was showed only blueprints for the mission.
Praktycznie nie jesteśmy bez szans,
Of course.
jeśli chodzi o ten pierwszy etap obrony przed zombie. O,
If it shoots, it'll work.
Follow the tracks. There is a parallel tunnel.
How deep does this place go?
tu zwykle jest ten
We are not even close.
dybacz.
Broni tutaj raczej się nie spodziewam znaleźć jakiejś lepszej też.
Shit. Look at this place.
Central hub for moving resources.
Wezmę sobie adrenalinę, bo tutaj padnę na pewno co najmniej raz.
Too many entrances to cover here. Protect the dock!
The main bunker door should be back here.
Dobra, wezmę to.
Oh, yes.
Shotguna.
The system is designed to be opened from the inside. I need to override. Give me a few minutes.
Someone, take the high ground! Cover Dr. Petrova!
Tutaj od razu rozpoczynamy, bo te 45 sekund to jest dosyć długi czas.
I have a defense kit.
I
You have everything we've got.
nie ma co czekać.
Voltage grid is armed.
O kurczę, ale się tam...
Reloading. We need supplies.
Muszę na nie uważać, bo... O. Kurczę, ale aż akurat mnie dopadł. Jak? Ale że akurat mnie... No to nie ma szans, żeby mi ktoś pomógł.
Get up.
To...
Let me see. That was close.
Dobrze, że wziąłem tę adrenalinę. Tak to by przychodzili bez końca. O, no pięknie. Jeszcze tego brakowało gnoja tam. Bo już było tak łatwo, że mógł być wszędzie.
The door's open. Come with me.
I owe you.
Give me a sec!
Shit, that stinks. Ha! Feels good to be alive. Give me a second.
Teraz tak, musimy wszyscy wejść do tego bunkra, bo jeśli tutaj wbiegnie byk,
Get in and close the door. We're not going anywhere, boy.
to będziemy mieć niewesoło. Tego Timura, on się przeniesie razem z nami. To jest checkpoint. Okej.
The guns have been modified to identify the peak signature of the infected.
I do love technology.
I'm in.
Ciekawy początek.
I'll bring the plant back online and watch it from here. Good luck opening the hatch.
Nie wiem, czy ktoś zauważył jakieś mniejsze fale? Bo ja... No.
9 times more effective than here.
Ha.
Doc, where are we going? Knocking them down. We got a sentry gun.
Teraz tak, biec nie można, a musimy...
Take it out!
There are more ahead. Nobody expected to get here.
Can't hold on much longer. Let me see. How did they hide this from NATO?
They did. Officially, we were producing pesticides. There's a button for a lift at the end of the catwalk. You need to get on it.
Nie wiem, nie zauważyłem mniejszych fal, więc chciałbym zobaczyć, gdzie są te mniejsze fale.
The lift is coming.
Chętnie bym im się przyjrzał.
Lord, protect us.
We're penned in!
Let's get
Take out that screamer!
In fact,
Take
No jeszcze screamer tam oznacza, że zombie będzie jeszcze więcej.
Kill that screamer!
Ale przecież... O, no tak. <laughs> O, oczywiście. Nie ma problemu. Czemu by nie? No.
All clear. An easy fix. Hold on. Keep your head down this time.
Thank you.
Fajnie, że są mniejsze fale. Bo gdyby były większe, to byłoby trudno.
It'll do. Take down the bull! Give me a second. Watch out! Creeper!
A była apteczka. Czemu ten gość się nie wyleczył?
Creep! Over there!
Zawsze, zawsze przeładowuję w nieodpowiednim momencie.
Someone help them!
I will be okay now.
Droga przez mękę. Tak, tak bym to ujął, bo to jest niewiarygodne. Jak to nie mam? Aha, bo ja zginąłem i nikt nie wziął. Dobra. Okej.
All this Simply for revenge.
That was the intention. The idea is to repurpose.
Back in the cooling tower.
Something's wrong.
You are red food now.
No, zawsze. O, mniejsza fala. A propos.
Rot in hell.
More coming. Get to the next room and trigger the console.
My God, I'm good. Reloading. Bull!
Musimy się z nim... O kurde.
Get in there and hit the console.
They need help! Give me a second.
The console's in the next room. Today is a good day.
Nie wiem, czy musimy się tam wrócić. O, rany.
Everybody, close up.
Everybody into the next room.
Nie mamy. Właśnie, musimy albo iść razem.
Don't make a sound.
Get in there and hit the console.
Let's go.
Hmm.
I'll take what I can get.
It's not too bad.
You think a glass door is going to stop them?
Won't get through.
The chamber was a makeshift testing bed before the old term.
Let's get this done.
That's the mixing chamber. You're nearly there.
Okej. No i teraz będzie zabawa. Nikt nie ma zdrowia u nas. Oprócz mnie w sumie.
A cathedral of death. Got some defenses!
Holy shit. Call me a crackpot again.
At the center of the room is a console. Activate it to start the process. Okay. 5 reactants must be combined in the correct order to produce the agent. I will tell you which valve to open and when. You must follow my instructions exactly. It's tank C2.
Po drugiej stronie to jest.
We need supplies. Knocking them down. Look over here.
C1 jest tutaj. Znowu.
My God.
Find C1.
Give me a second.
Okej.
Focus on the ball! Knocking them down.
Tak, a propos, to są te mniejsze fale. Bo to o to chodzi, żeby właśnie teraz były.
It's K1.
O kurcza. Skąd ich się tutaj tyle bierze? Na tych mniejszych falach. Nie dam rady. Nie dam rady. Coś za coś. <laughs> Coś za coś.
Let me see.
A już myślałem, że będę...
Keep your eyes open for a creep.
It's valve B.
Jeszcze B, po drugiej stronie. Fu. Nawet nie celuję. <laughs> Okej. Nie, no nie wierzę.
It's being aerosolized.
Nie wierzę. To jest to wyzwanie, to mi zeżarło tyle nerwów.
The best in charge. To expel the nerve agent into Moscow. Thanks to you, in 6 months it will be safe to take our city back.
Wszystko dzięki graczom, którzy do mnie dołączyli, bo tak to nie było szans. To jest takie od przypadku do przypadku, no ale jest. Na trudnym to nawet nie wyobrażam sobie. Jeśli są goście, którzy to zrobili na trudnym, no to pozdrawiam, bo to są prawdziwi gracze. Dobra, dzięki za oglądanie. Jeśli ktokolwiek to oglądał, tę porażkę. <clears throat> Już nie wiem, ile razy tutaj leżałem. Zapraszam na kolejne. Będę robił wyzwania dzienne. Może od razu teraz zrobię.